Widzowie, jestem na Futbinie. Teraz będziemy oglądali wartości kart na rynku. No, są bardzo ciekawe ikony Centurion, na przykład Zico, Eusebio, no Zanetti. Jest nowy Hero również w, pa-, w no nie wiem czy w, w paczkach, ale w paczce Max osiemdziesiąt siedem z Hero na pewno go nie ma, bo on ma wyższą ocenę. Więc Pavlidis to jest Potm z Ligi Holenderskiej, Bellingham Potm z hiszpańskiej. To są ogólnie, kurde, to są ogólnie karty za sezony. Na przykład karty z dynamicznych duetów. No, a później takie karty za wyższy level. Jest nowy Kevin De Bruyne dziewięćdziesiąt dwa. Ja jestem ciekaw, ile on kosztuje. Jaki on ma status? siedemdziesiąt osiem tempa. Nie no, on musi kosztować jakieś sto dwieście ka ewentualnie. No bo siedemdziesiąt osiem tempa na pewno nic nie wróży takiemu zawodnikowi. A nie, jednak milion trzysta tysięcy. Serio? Milion trzysta tysięcy? Taki De Bruyne? Z siedemdziesięciu ośmiu tempa? Nie no. Tragedia. Ja bym sprawdził jeszcze tego Vidicia ikonę w S B C. Vidic osiemdziesiąt osiem. Można zdobyć jego ikonę osiemdziesiąt siedem w paczce z ikoną. To S B C kosztuje pół miliona. Ok. <clears throat> I osiem, e, składów do przepalania. O, jeszcze jest taki fajny Centurion Fede Chiesa dla fanów Juventusu. Z dedykacją dla was. Zobaczę, ile Fede Chiesa kosztuje. <clears throat> Z dedykacją dla fanów Juventusu. O, prawie trzysta ka. Idealnie. No dziewięćdziesiąt dwa tempa, bardzo ładnie. <clears throat> Jeszcze najlepsza kobieta.
Bardzo fajnie. No. Nie no, Eusebio musi kosztować jakieś pięć sześć milionów, bo nie ma opcji. Nie ma innej opcji, że nie będzie kosztowało tyle. Aitana Bonmati, najlepsza kobieta z Centurionów na razie. Złota karta ma ocenę dziewięćdziesiąt? Je- Dlaczego ja nie wiedziałem? Też będzie kosztowała, no właśnie, milion monet. Okej. Milion monet. <clears throat> Ja bym sobie chętnie zobaczył tego Eusebio. Eusebio Centuriona. Wow. Statystyki fajne. No nie powiem. Statystyki fajne. dziewięć trzy pace'a, dziewięć trzy shooting. No cztery i pół miliona, kurde. cztery i pół miliona kosztuje Eusebio. Okej. Jednak cztery i pół miliona, a nie pięć sześć, kurde. I ten Zico też fajnie wygląda. Zobaczmy jeszcze tego Zico. No, też fajne statystyki. Jak na ofensywną kartę. Bardzo fajne statystyki. Też prawie cztery miliony. Kurde. No tych kart nie da się trafić. Ewentualnie. Na przykład Eusebio czy Zico. No bo trzeba mieć tyle farta. Francescoli. To jest nowy hero CONMEBOL. To jest CONMEBOL Hero, który kosztuje prawie osiemset ka. O! No właśnie, E A dało story i posta na temat tego nowego hero, który jest dostępny. Jakie jeszcze karty mógłbym zobaczyć jeszcze? Nie wiem. No, ten Makelele jest ciekawy. Zobaczmy Makelele. On też musi kosztować jakieś osiemset ka? Czy tam dziewięćset? Nie, sześćset sześćdziesiąt ka. Okej. Jeszcze S B C o Bellinghama. Potma?
Kurde, już Bellingham ma dostępne cztery karty na rynku. No nie wiem, czy na rynku. <clears throat> Bellingham sześćset dwadzieścia ka. Nawet droższy od Vidicia jest. Nie wiem, czy wy to zauważyliście. Ale Bellingham od Vidicia jest droższy chyba. Jeszcze Centurion Musiala. Nie no, milion musi kosztować. Milion siedemset ka. I bardzo mnie ciekawi ten Zanetti. Zanetti Centurion. Ty nawet ma S P i L O. Ten Zanetti czterysta ka. O! Przyjemna ikona. Angel Correa. No, osiem siedem, osiem siedem pace, osiem sześć shooting, osiem osiem dribbling. Ile ty kosztujesz, panie Correa? dwieście ka. Okej. Więc tak, tu jeszcze nie ma takich ciekawszych kart, które moglibyśmy sobie obejrzeć i zobaczyć, jak one stoją z cenami. Zobaczmy, czy ten Ramirez kosztuje milion, czy, czy jednak staniał. Jest P P i S P D. Kurde. No, poniżej miliona jednak. Okej. Jeszcze był Centurion Ollie Watkins w S B C. Bardzo przyjemny grajek z Premier League. Co? Złota karta o cenie osiemdziesiąt? A on kosztuje sto dziesięć ka, okej. To jego S B C. Dwa składy. Dobra, to byłoby na tyle z tego przeglądu. No są bardzo ciekawe karty do ewolucji typu Depay. No Depay, Alvarez, Felix. No bardzo fajne karty do ewolucji. Havertz, João Pedro, no fajne karty do ewolucji.
Więc moi drodzy, to byłoby na tyle z tego przeglądu. A Alvarez miał S B C, czy on był dostępny w paczkach, bo ja nie pamiętam. Aż chce mi się zobaczyć tego Alvareza. Czy on był dostępny w paczkach, czy to było S B C? A jednak S B C, okej. No pół miliona prawie. Więc to byłoby na tyle z tego przeglądu. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.